To niby nic wielkiego, jednak dla osób mających problem z poruszaniem się sprawa jest bardzo ważna. Tym bardziej, że do tej pory bez pomocy rodziny lub znajomych niepełnosprawni mieli spore trudności, na przykład w dostaniu się do innej miejscowości.
Trzeba było jechać autobusem. Autobusy z MPK są niektóre przystosowane, ale też się nie przekładają, też ciężko wejść do nich. I strach jest, jeżeli się wjeżdża, żeby się nie wywrócić.
Z całą pewnością jest wygodniej, bezpieczniej. Do tej pory poruszanie się poza Jelenią Górę, nie tylko do Wrocławia, no wymagało, <laughs> było kłopotliwe.
Teraz kłopot powinien być mniejszy. Samochody spełniają rolę większych taksówek. Do dyspozycji są dwa auta.
To samochód Citroen Berlingo z rampą oraz samochód Volkswagen Caddy.
Firma transportowa współpracuje z Karkonoskim Sejmikiem Osób Niepełnosprawnych i tam można otrzymać do niej kontakt.
Proszę uprzejmie, dzwońcie do nas pod numer 75 75 242 54.
Za transport trzeba zapłacić, jednak podróż takim specjalnie przystosowanym autem jest bezpieczna dla niepełnosprawnych.